Wczoraj spotkałem się z grupą znajomych i kolega Sławek zapytał mnie: słuchaj Peter, weź mi wytłumacz w kilku zdaniach, na czym polega ta technologia, te kółeczka, te bioelektrody, które sobie przyklejasz w różne miejsca, o co chodzi, ale tak w prostych słowach, nie naukowo, jeżeli możesz. Wysłuchaj, ludzkie ciało jest, powiedzmy, jest, przez ludzkie ciało przepływa energia. Od głowy do stóp, od stóp do głowy, poprzez e, dłonie wraca, czyli jesteśmy taką jakby siecią autostrad. Autostrady, które przepływają, którędy przepływa energia. I teraz wyobraź sobie sytuację, w której jako kierowca, a, czy jako pasażer uczestniczysz w korku, który ma miejsce na autostradzie. Nie można przejechać, bo robisz korytarz życia, żeby dotarła, dotarło pogotowie, czy dotarła straż pożarna, której, której ufasz, bo każdy ufa straży pożarnej, żeby zobaczyła, co się dzieje, żeby udrożniła ten przepływ samochodów, żeby, tak jak w ludzkim ciele, żeby udrożnił się przepływ energii. No niestety był ten korek, korek spowodował to, że były ofiary, ofiary śmiertelne z jakiegoś powodu. Miejmy nadzieję, że nie było ofiar śmiertelnych. A, i teraz a, podobnie w twoim organizmie, kiedy jest zakłócenie przepływu energii, kiedy jest ten korek, powstają pewne dysfunkcje. Dysfunkcje nazywane często chorobami. Choroba nie jest przyczyną, jest skutkiem. Skutków może, skutków, przyczyn może być wiele i ważnym jest, tak jak w przypadku straży pożarnej, żeby wysłać w odpowiednie miejsce tę straż pożarną, której ufasz, żeby ona mogła udrożnić ten przepływ. Tak samo jest z tymi bioelektrodami, tymi kółeczkami. One pełnią rolę tej straży pożarnej, która przyklejone w odpowiednie miejsce, czy wysłane w odpowiednie miejsce, powoduje, że uruchamia się przepływ. Przepływ energii, bo jak dobrze wiesz, ludzkie ciało posiada umiejętność samoleczenia, ale potrzebuje pomocy. I tą pomocą, tą strażą pożarną, której ufasz, są właśnie takie te kółeczka bioelektrody wysyłane w dane miejsce. Dzięki energii, dzięki przepływowi energii nasze ciało same wraca, czy może nie samo wraca, bo tak to nie ma, że samo sobie wróci, ale ma ktoś, ma tą, ma tę pomoc, tę straż pożarną, której ufasz, dzięki której procesy powrotu do sprawności są przyspieszone. Dzięki czemu masz takiego przyjaciela, taką, taką pomoc, taką straż pożarną w postaci takiego kółeczka przyklejanego w różnych miejscach na ciele, bo tak samo jak z tymi korkami, one się dzieją na autostradzie w różnych miejscach, nie zawsze tylko w jednym miejscu. I dzięki takim, tej straży pożarnej, takiemu, takim kółeczkom, plasterkom, bioelektrodom, wracasz do, poprawiają się twoje przepływy energetyczne, a przepływ energetyczny powoduje to, że czujesz się lepiej, wracasz do pełnej, do pełnej sprawności lub pozbywasz się dysfunkcji, którą posiadasz. Nazywam się Piotrek, nie jestem lekarzem, nie udzielam porad lekarskich. Chcę tylko, żebyś czuła, czuł się dobrze, żeby Twoja energia, która jest w Tobie, mogła swobodnie przepływać, jak ten samochód krążący po, po autostradach, żebyś nie czuła tych korków, tych niebezpieczeństw, żebyś po prostu poczuła, poczuł się dobrze. Jeżeli masz pytania jakiekolwiek, a wierzę, że będziesz miała, miał, zadzwoń do mnie, telefon jest widoczny w profilu. Jeżeli będziesz chciała czy chciał coś dowiedzieć się więcej na temat tej technologii, jest też link do strony producenta, gdzie są wszelkie informacje odnośnie produktów, a także cen, w jakich można je kupić. Jeżeli po zapoznaniu się będziesz miała, miał kolejne pytania, śmiało zadzwoń do mnie, pomogę Ci wybrać najlepszą opcję i oczywiście potem zaopiekuję się Tobą, mówiąc, gdzie najlepiej jest przykleić daną bioelektrodę. I to chyba było na tyle. Cudownego dnia Ci życzę. Aha, i przy okazji, idź na spacer, zrób coś dla siebie. Trzymaj się, cześć.